Cześć! Sanderson jest super, ale mało kto z nas ma czas, aby przeczytać cztery tomy, gdzie każdy z nich ma minimum tysiąc stron. Dlatego przychodzę do Was z nową serią, znaczy nową, nie nową, bo już jeden odcinek jest, nagrałam go dawno temu, ale pod każdą z tych książek podpisuję się rękami i nogami wciąż. A że żyjemy w społeczeństwie, gdzie wciąż mamy coraz mniej i mniej czasu na to, żeby usiąść i w spokoju poczytać książkę. Dlatego reanimuję tą serię i co jakiś czas będę do Was przychodzić z kilkoma polecajkami krótkich książek. I przez słowo krótkie rozumiem książki, które mają mniej niż trzysta stron. Jeśli oglądacie mój kanał regularnie, to wszystkie te książki znacie, ale chciałabym po prostu, wiecie, stworzyć tą serię, żeby te książki były jakby w jednym miejscu. Jak w tamtym filmie starałam się, aby te książki były z różnych gatunków, aby każdy mógł znaleźć coś dla siebie. I zaczniemy od kryminału, bo mam tutaj aż dwie książki. I znowu, to jest seria, która już niejednokrotnie gościła na moim kanale, a mianowicie jest to Profesorowa Szczupaczyńska i pierwszy tom y, Tajemnica domu Helclów. Jeśli chcecie się poprzechadzać uliczkami w dziewiętnastowiecznym Krakowie, gdzie główna bohaterka jest y, oczywiście panią domu, ale również taką kobietą z werwą, kobietą, która jest inteligentna i nie chce stać w cieniu swojego męża. Oczywiście bardzo go kocha, ale ma swoje zdanie i nie boi się mówić o tym głośno. To jest ten typ bohatera, którego kochamy od pierwszych stron. A jeśli nie chcecie czytać czterystu stron, żeby dowiedzieć się, kto zabił, no to to jest y, propozycja dla Was. A książki drugiej autorki stale pojawiają się na tym kanale, ale tym razem będzie to Zabójstwo Rogera Ackroyda Agaty Christie. To jest kryminał, który ma dwieście sześćdziesiąt stron, a trzyma w napięciu od pierwszej do ostatniej strony. Ginie zamożny człowiek, jak tytuł wskazuje, Roger Ackroyd, a Herkules Poirot stara się rozwiązać zagadkę kryminalną. Natomiast lubię wiele książek Agaty Christie, ale ta jest chyba moją ulubioną, ponieważ forma tej książki jest zupełnie inna niż w pozostałych książkach. To nie jest zwykły kryminał, a końcówka wywraca całą opowieść do góry nogami i tutaj autorka pogrywa sobie z czytelnikiem jak tylko może, wodzi nas za nos aż do końca. Jeśli chcecie przeczytać książkę science fiction, ogromną epopeję, która dzieje się w kosmosie, ale te książki zazwyczaj, jak na przykład Ciemny Las, są ogromne, mają po osiemset, tysiąc stron i nie macie na to czasu.
to to jest książka zdecydowanie dla Was. Odyseja Kosmiczna ma dwieście sześćdziesiąt stron, a mamy tutaj wszystko. Od zbuntowanej sztucznej inteligencji przez roboty, aż po kontakt z, o-, z obcą cywilizacją. Miejscami się troszeczkę zestarzała, w sensie czuć, że to nie jest książka, która wyszła rok temu, a kilkadziesiąt lat temu, ale mnie to w ogóle nie przeszkadzało, a wręcz przeciwnie, ma to swój klimat, ta książka ma swój niepowtarzalny smak i mimo tego, że to jest jedna z krótszych książek science fiction na moim regale, to jest to książka napisana z rozmachem, który dorównuje Trzem ciałom. Chcielibyście przeczytać klasyk, ale większość z nich jest po prostu za długa, jak na przykład Bracia Karamazow, którzy są świetni, ale no nie czarujmy się, strasznie dłudzy. Dlatego polecam Wam Perswazję Jane Austen. To jest książka, która ma dwieście czterdzieści stron. Owszem, jest to romans, ale książka, która pokazuje, że nasze społeczeństwo, jeśli chodzi o wymagania wobec kobiet, aż tak bardzo się nie zmieniło. Główna bohaterka kilka lat temu odrzuciła zaręczyny pewnego młodego, przystojnego dżentelmena, ponieważ przekonała ją do tego rodzina. Po latach spotyka tego samego mężczyznę, który osiągnął sukces w życiu i tu się dzieje. Książka jest napisana przepięknym językiem, jak przystało na panią Austen. Mamy tutaj dziewiętnastowieczny klasyk, który mówi o tym, że warto mieć swoje zdanie. Nie będę o niej mówić za długo, ponieważ Perswazja, jak i następna książka, pojawiła się aż dwa razy na moim kanale. Perswazje znalazły się w najlepszych książkach przeczytanych w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, więc jeśli chcecie czegoś więcej na temat tej książki, no to odsyłam Was do tamtych filmów. A jak już zaspoilerowałam, jaka będzie następna książka, to jest to Kazuo Ishiguro i Okruchy Dnia. Książka nie wygląda na krótką, ale zawdzięcza to czcionce, bo czcionka jest taka jak w książkach dla dzieci, ale sprawia to tylko, że czyta się tą książkę szybciej. Chociaż to jest jedna z tych książek, przy której warto posiedzieć, pomyśleć, pozastanawiać się, zanurzyć się w niej, a nie pędzić. No ale jesteśmy przy krótkich książkach, czyli poleceniach dla tych, którzy nie mają dużo czasu. Ale jeśli właśnie nie macie dużo czasu, a chcecie przeczytać dobrą książkę z dziedziny literatury pięknej, to to jest odpowiedź zdecydowanie na Wasze potrzeby. Książka jest o starości, książka jest o odchodzeniu, książka jest o jesieni życia, jest przepięknie napisana, jest do bólu angielska. To jest jedna ze smutniejszych książek, jakie przeczytałam, ale Zdecydowanie polecam ją każdemu. Ok, i ostatnia książka to będzie to polecenie dla trochę mniejszego odbiorcy, bo będą to zwiadowcy. Mamy tutaj średniowieczne klimaty, mamy rycerzy, mamy bojowe rumaki, mamy strzelanie z łuku i wydawać by się mogło, że jest to do bólu chłopięca opowieść i trochę tak jest. Ale jest ona tak napisana, że nawet dziewczyna, i to trzydziestoletnia, bardzo dobrze się przy tej książce bawiła. I ostatnia książka jest z Waszego polecenia, bo pod tamtym filmem, jak i pod tym filmem, jeśli macie do polecenia książki, które mają około trzysta stron, to śmiało napiszcie komentarz, zostawcie komentarz pod tym filmem, żebyśmy budowali taką bazę książek, dobrych książek, które są w miarę krótkie. I właśnie pod tamtym filmem pojawił się komentarz yy, z poleceniem tej książki. Żywot i śmierć pana Harsha Lipkin, Lipkina ze Sacramento, stanu Kalifornia. W każdym bądź razie jest to sztuka teatralna. I ja trochę tak do tego podchodziłam jak do jeża, bo ja nie czytam sztuk teatralnych. To nie jest, to nie jest mój gatunek. Książka o człowieku, który jest Żydem i wyjeżdża do, do Hollywood po to, żeby zostać aktorem. Powiem Wam, że pomimo tego, że się ją bardzo szybko czyta, no bo ona jest króciutka i jeszcze biorąc pod uwagę, że jest to teatr, no to, no to jakby światła na stronie jest tutaj dużo. Ale to jest taka książka, która zdecydowanie z Wami zostanie na długo. Znowu, bardzo mi się podobała końcówka, bo to jest trochę jak w, u Agaty Christie. Oczywiście to są dwie zupełnie inne książki, które opowiadają o dwóch oddzielnych tematach. W sensie to ciężko je porównać, ale końcówka w jednym i w drugim wypadku sprawia, że odbieramy tą książkę zupełnie inaczej. Uwielbiam, kiedy dochodzimy do końcówki i wydaje nam się, że już wszystko wiemy, że już po prostu poznaliśmy całą historię i my już wszystko wiemy i wtedy autor nam mówi: haha, nie, ty czytelniku nic nie wiesz, bo jest coś tam. I ja ubóstwiam, kiedy autor robi to czytelnikowi i ta książka zdecydowanie to robi. I to by było wszystko w tym filmie. Ja bym chciała, żeby ten film nie był za długi, ponieważ jeśli ktoś nie ma czasu na czytanie, to tym bardziej nie ma czasu na to, żeby oglądać moich filmików w internecie. W opisie tego filmu znajdziecie link do mojego Instagrama, do mojego Goodreadsa oraz link afiliacyjny do księgarni G W Foksal. No i co? Widzimy się w następnym. Cześć!